Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Ale to już było. Było. I po raz kolejny będzie. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejnego vlogmasa, ale nie bójcie się, dzisiaj nie będzie za dużo o choince. Po prostu po nią jedziemy. Grzesiek zaraz musi iść do warsztatu naprawiać ciągnik. Przyjadą ci od ciągnika, ta ekipa? Więc mamy chwilę, żeby ją kupić i zmieniamy temat jednak, bo ile razy można choinkę ubierać? To już byłby trzeci raz. Mała, ta co się przewróciła, no i dzisiejsza. No ta jest taka równa, nie? I taka, no mniejsza, ale też nie jest taka całkiem mała. Dobra, nie przedłużajmy, bierzemy tą, co? Jasiu zagląda? Wczoraj to mieliśmy taką choinkę, że w dwójkę nie mogliśmy unieść. Widzą? Choinkę na razie zostawiliśmy. Ja, jak widzicie, jestem w aucie. Wybieram się najpierw do banku, a później na paznokcie. No i właśnie się zastanawiam, czy dalej czerwone, świąteczne, czy coś innego. Już mi się trochę znudziły, więc może coś innego. Ja już jestem po wizycie, tak jak widzicie, jednak zdanie zmieniłam. Mamy brokacik. Jasiu, pokaż tą choinkę. Jasiu właśnie był u pani logopedy i przepiękną choinkę zrobiłeś, naprawdę. Musimy ją chyba gdzieś powiesić. Na lodówce się u nas nie da, może u ciebie w pokoju, co?
Jak tablicy nie mam.
Ale może coś wymyślimy. Dobra, idziemy do auta. Jasiu, w jakim mieście jesteśmy?
Bolesław.
Jesteśmy w Bolesławcu.
Mamo, mamo, patrz, jaka ładna choineczka.
Bardzo ładne. I szukamy stojaka jakiegoś porządnego, ale powiem wam, że wszędzie taka lichota, że to się w rękach rozsypuje.
Tu jest też ten. Tu jest też ten.
Janek, co myślisz? Utrzyma?
No.
Czy wątpisz w to? Jak upadnie w nocy, to narobi hałasu.
O, to pęknę.
Że jakieś prezenty dostaliście od taty. Co zrobiliście, żeby dostać takie prezenty?
Powynosiliśmy mu z biura kubki.
Brudne kubki z biura wynosiliście? I co ty dostałeś?
Latarkę.
Latarka, a ta latarka działa?
Nie, trzeba kupić baterię.
O, Grzesiek. A tobie co dał tatuś?
Zmiejkę.
Jaką?
Zmiejkę.
Zmiarkę? To nie zmiarka, tylko linijka.
Linijka.
Tak, będziesz mogła mierzyć.
Tak. Kurde, jest to.
A ty co zrobiłaś dla tatusia?
Poczekajcie. Też powinno kubki.
Też powynosiła kubki.
Już to było.
O, Jasiu, a ja też mówiłam, że coś ci dam. Magiczne słowo, dziękuję, bo powynosiłeś talerze po kolacji do zlewu, tak? I dzisiaj za zmywarką mi pomagali razem.
A, te dwa zęby to od wróżki zębuszki chyba zostanę
2 złote?
<laughs>
to 200 zł.
Jasiu tu już liczy na wróżkę zębuszkę, bo się zęby chwieją.
I nawet...
Grzesiek, żeby dziecku dać
Tak.
Co?
latarkę niedziałającą.
No.
Oj, Grzesiek.
Mam tu takie skarby.
Ja dostałam w dzieciństwie, wiesz co dostałam?
A zobacz, co teraz Livia dostała.
Długopis bez wkładu. O.
Nie działa.
No, faktycznie.
Był długopis na
To ja też coś ci dam.
Ale to mi dało.
No masz.
To nie było was.
Masz. Ja też coś ci dam.
Co ty, Boże, narobiłeś?
Dobra wymiana?
To nie jest ciebie, tylko to jest babci. No właśnie.
Co tam masz, Liwciu?
Nie miażysz to.
To jest babci?
Tak.
Tak, to trzeba oddać babci, bo kiedyś dzieci przyniosły do nas na górę.
A co mi dasz? Patrz tą.
Super! Ściereczka!
Dzięki. O. Jak można dostać coś takiego ohydnego na ściereczkę do okularów?
Synek, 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 chodź tu. Synek, coś ci powiem, chodź tu. Trzeba się cieszyć nawet z małych rzeczy.
Nie wiem, czy to jest tylko
A przed nami odcinek z otwierania prezentów. <laughs>
No, to będzie grubo.
I wracamy. Nie! Co?
Nic. Sprawdzałem, czy się na schodach bawicie. Ale możecie kontynuować, skoro nie.
My się bawimy, że ja jestem konikiem, a Julia na mnie wsiada. Idziemy w drugą stronę.
Ja się też tak ze swoim bratem bawiłem.
I tak, zasypiaj! Ojej! Ja wybieram pies.
Ciekawe, co dzisiaj macie. Co to jest? Ho, ho, ho. Chyba coś na choineczkę. Bombki dostaliście.
Ej, Livia!
Możecie je przyczepić.
Jeśli poleżyć uciek da babci.
Livia, gdzie jedziecie z Jasiem? Do kogo jedziecie? Do babci. Livia już ile nie była u babci? Z ponad tydzień? Na pewno.
Do jakiej babci jedziemy?
Ale babcia tu była.
Babcia była raz, dwa.
U nas. U nas była babcia ostatnio.
Z dziadkiem w odwiedzinkach nawet, prawda? Dzisiaj ty ich odwiedzisz na chwilę. Przyjedziesz do mnie za godzinkę.
Ty jedziesz do... No ja tacie jadę przy ciężarówce coś pomóc,
Grzesiek jedzie, co zrobić? Lusterko naprawić. A ja będę sprzątać. Jest u nas kolejny dzień, ogarniamy się z rana.
a dzieciaczki do babci.
Dzieci na chwilę do babci, a później mamy gości.
Mhm.
Więc one aż czatują, żeby przez przypadek nie przeoczyć, aż będzie ciocia Asia.
Oj, to serce jeszcze będzie.
Dopiero później, wiesz?
Ale dlaczego ja bym fryzurę?
No, robisz fryzurę, żeby ładnie wyglądać.
Przez cały dzień, żeby mieć ładną fryzurę.
Ale tyle oni się jedzą.
O której?
Tak.
Przyjadą?
Tak.
O 12:00.
Ale teraz muszą.
Uwaga, gdzie te sznureczki?
Jesteście
Jesteśmy kochani? Tu też.
Ty też.
Moja ekipa pakuje się do auta. Dzieciaki jadą na chwilę do babci, ale wrócą gdzieś za godzinkę. Ale wygoda teraz z tym garażem. Musimy jeszcze tutaj dokładnie uporządkować, chociaż Grzesiek i tak zrobił kawał dobrej roboty. Ale tak jak widać, tam stoi stół, krzesła, muszę jakąś folię malarską zorganizować, wszystko to zabezpieczyć, ale wiecznie brakuje czasu. Jadą, bez klucza. A ja, tak jak widzicie, jeszcze w piżamie, będę się ogarniać, zrobiłam sobie makijaż i puder mi poleciał. Z pudrem ciężka sprawa, może macie jakieś sposoby, czym to sprać. Będę suszyć włosy i idę sprzątać jak najszybciej. Teraz Wam pokażę, jak działa magia. Grudzień to przecież taki magiczny miesiąc. Uwaga, zaraz stanie się magia i będzie czysto. Raz, dwa, trzy. No magia. Ale powiem Wam, że od kiedy sobie przekalkulowałam, sprawdziłam, czego tak naprawdę używam w łazience, do pielęgnacji, że nie wszystko jest mi potrzebne, to łatwiej jest mi utrzymać czystość, bo rozdałam po prostu dwie reklamówki przeróżnych kremów, balsamów, malowideł. Nie jestem w stanie wszystkim się wysmarować. Wczoraj tutaj naprawdę sprzątałam chyba wieczorem z 2 godziny. Nie widać, nie widać. Śniadanie było i tak dalej. Tu już sobie naszykowałam jakieś ściereczki brudne do wyniesienia na górę do pralni. Ale to nic, ja lubię sprzątać, tylko żebym miała jeszcze na to czas. To wtedy jest dobrze, naprawdę lubię sprzątać. Naczyń nie lubię myć, ale sprzątać mogę. Dzisiaj przyjeżdża moja koleżanka Asia i jej Radziu, więc będziemy sobie spędzać fajnie, miło dzień, tak bym chyba powiedziała. Nie będę Wam pokazywała, co zrobię na obiad, bo ten przepis był Dwa, trzy vlogmasy temu. Będzie pierś z kurczaka z pieczarkami, ze szpinakiem, co ja tam jeszcze daję, cebulkę, no i w takim sosie śmietanowym do tego zrobię makaron, to jest pyszne, a na deser ugotuję. No właśnie, co ja ugotuję? Będzie kasza manna, wleję to do tych pucharków i na wierzch dam mus malinowy. Oprócz tego planuję zrobić taką całą patelę z owocami i do tego rozpuścić czekoladę, żeby sobie po prostu moczyć w tym owoce. Powiem Wam, że bardzo jestem zadowolona z tej szafki na Thermomixa. Przede wszystkim dlatego, że on tak nie stoi na wierzchu, a ja niezbyt często z niego korzystam, więc dlatego mnie trochę denerwował, kiedy stał cały czas na blacie i zajmował miejsce. Ale przede wszystkim jestem zadowolona z tej półki na górze, bo tam mam waromę, motylek, kopystkę, po prostu wszystko jest w jednym miejscu i już mi się tak nie gubi jak wcześniej gdzieś tam w szufladach. Kasza się gotuje, więc takie trochę hałasy. Ja sobie rozmrożę maliny. Mam pomrożone... O, Livia tu była, bo wszystko <laughs> było pozakrywane. Właśnie w takich kubeczkach. Maliny, truskawki. Jeszcze część spora jest tego u mamy. Tak na raty tutaj przywożę. A tutaj mam takie całe owoce. Maliny i jagody. Jagody w szczególności do drożdżówek, ale też do ciasta francuskiego z serem albo do pierogów. W międzyczasie przyjechał do nas kurier i dostałam paczkę z Moliera, bardzo się cieszę. To nie jest współpraca, to jest moja druga rzecz, jaką sobie w życiu zamówiłam z tego sklepu. Dlaczego? No bo wiadomo, że tam są ceny z kosmosu. Nie wiem, czy tam kiedyś byliście, ale nie wiem, jaką najdroższą rzecz tam widziałam. Kiedyś kupiłam sobie sukienkę na wesele i to jest chyba najdroższa sukienka, jaką posiadam. Chyba. No i teraz, dobra, otwieramy. Zamówiłam sobie spódnicę. Wow. Boję się najbardziej rozmiaru, bo wzięłam M na L, ale jest malutka. No myślę, że rozmiarowo będzie dobrze. Szalona jest, ale akurat na modelce było takie połączenie ze zwykłą czarną bluzą i świetnie to wyglądało, więc nie wiem, będę kombinować, ale podoba mi się. No i tak jak widzicie, choinkę mamy już ubraną. Nie nagrywałam tego, no bo ile możecie oglądać oglądania choinek. Ta mała była ubierana, później ta, która się przewróciła i ta. Z tamtej zrezygnowaliśmy. Ona jeszcze leży, zaraz Wam pokażę, gdzie leży. Sorry, u nas kanapa tak wygląda, te poduszki to wiecznie są poprzewracane. Ja nie nadążam tego po prostu ogarniać. Dzieciaki się tutaj tarmoszą, no i jest dobrze. A choinka leży tu.
Ona nie jest do wyrzucenia. Ma piękne te gałązki. Była też u nas wczoraj mama i sama w sumie mi zasugerowała, żeby ją pociąć i fajne takie dekoracje do wazonu porobić. Będzie ładnie też pachnieć w domu, więc na pewno zabierzemy się za to z Grześkiem i wykorzystamy ją. Dla mnie kawusia, a dla Janka zrobiłam syrop z cebuli. Widzę już, że tutaj zaczyna wypływać, więc jak wróci od babci, to będziemy go pić. Jasiu go będzie pił. Ale lubi, na szczęście, naprawdę nie mam problemu, żeby go zmuszać. Zresztą to jest słodkie, więc to jest lepsze niż te syropy z apteki. Oj, a miało być tak pięknie. Słuchajcie, widzicie, że mi się to tak ładnie na górze zatrzymuje. Ja chwilę poczekałam, aż kasza przestygnie. No i wiadomo, że to taki delikatny kożuch się zrobił na górze. No i dopiero teraz wylewam maliny. A teraz ja, zła matka, chowam to wszystko w szafce i zamykam, bo jak dzieci wrócą, to chciałabym, żeby najpierw zjadły zupkę pomidorową. Ogarnę trochę Liwci w pokoju, chociaż oczywiście dzieci też zachęcam do sprzątania, różnie z tym jest. Też tutaj na podłodze zawsze ja sama robię wieczorem jej bałagan, bo daję materac, poduszki, kołdry, wszystko co znajdę w domu. Ten kosz podstawiam wiklinowy, bo zdarza się, że Liwia spada w nocy z łóżka. I ktoś mi podsunął ostatnio na Instagramie pomysł, że są takie barierki i zamówiłam, to chyba nawet do mnie przyszło, wydaje mi się, że to będzie w tej paczce, ale najpierw posprzątam, no i jak to złożę, to Wam pokażę. I coś, czego po budowaniu domu mam dosyć, czyli skręcanie. Dobra, jest instrukcja, szybko to chyba ogarnę. Nie ma tego dużo i widać, że dużo rzeczy jest takich, że po prostu trzeba powciskać.
No witam, witam. Jak było? Balonik.
Mamo, tak ulepszyła twoje łóżko, patrz.
Ale Jasiu, tak aż tym nie trzepiemy, wiesz? To jest po prostu tylko na noc, a w nocy to się człowiek delikatnie zachowuje. Ale chyba to da radę, co?
No.
Nie jest jakieś ekstra jakościowo, ale też drogie nie było. Jak nie będą tak szaleć jak teraz.
Ej, nie, nie, nie przechodź przez to.
Nie, to nie tak.
Nie przechodź, nie przechodź.
Tędy wychodzimy, wiesz? To jest taka ścianka i nie wolno przed nią przechodzić, wiesz?
Tyłem wychodź. No, bo to się połamie i można się wywrócić.
Ale daję radę. Jasiu, dla ciebie też mam takie coś. Tu. W pudełku musimy skręcić. Grzesiu, pożegnasz się?
Z czym?
Z moimi widzami.
A z kim?
O, nie wiem, ile osób obejrzy. Myślę, że jakieś 100 tysięcy.
Nie lubimy pożegnań.
Nie lubimy pożegnań.
Ale jak chcesz. Do następnego.